Cześć, jestem Kleksior L P S i dziś będzie haul zakupowy. Dla mnie, mój i moich zwierząt. To pierwsza rzecz, to kupiłam sobie takie skarpetki. Yy, bardzo mi się podobają. To są rzeczy, których nie kupiłam. Kupiłam sobie kołacza, jeszcze jest nawet ciepłe. Takie gumki. Kupiłam sobie żelki. I takie jelly beans. Takie drugie śniadanie, bardzo polecam. Jeśli jabłko, banan. Jeszcze nie jadłam. A mojemu psu kupiłam od Pedigree takie smaczki. Zaraz. O Jezus, Pedigree jest najgorsze. Ja po prostu kup-, to kupiłam, bo było największą paczką. I y, mokrą karmę Bechersa. I ona jest bez zbóż, chyba że zaliczamy też ryż do zbo-, zboża, yy, bo to jest z ryżem. Jest już tu napisane, że z ryżem. Ja to już wielokrotnie miałam i widzia-, wiem, że to jest bardzo dobra karma i że jest z ryżem i że po prostu to jest mega dobre. Jeszcze kupiłam sobie takie pudełko i takiego pluszaka sobie kupiłam, takiego szopa. I takie dziwne pudełko. I będę dziś pakowała wszystkie smaczki mojego psa i wszystkie moje rz-, rzeczy mojego psa do właśnie tego pudełka. Więc odklejamy to coś. Wiem nawet, co to jest. Pierwsze dajemy Pedigree. Drugie już prawie puste, prawie pustego Brita. Tylko muszę go zamknąć. Mm. O tak. Jeszcze inne smaczki. Nie wiem, kto jest takim potworem i kupuje takie smaczki, ale mi się wcześniejsze sprawdziły, ale te są w ogóle tylko jak plastik, ale są mega dobre dla mojego psa. I w sumie nie ma to składu, więc nie wiem, jak, jaki to ma skład. Mm. Dobra. E, teraz damy je, i to jest jeszcze takie mu wcześniej kupiłam w Tedim i te smaczki też kupiłam w Tedim. I kupiłam mu taką skórę wołową, którą już wydziądział.
Mm, jego wata męcho, węch, mata węchowa. To jest takie coś, w które po prostu wkładam smaczki. Wiem, to jest kawałek skarpety. Wkładamy mu to i idę po jego zabawkę. To jest jego łóżko. I to jest jego zabawka. I tak to był dywanik do łazienki, nie pytajcie skąd. I chowamy mu tą zabawkę. Tutaj. Hopsa. I idę po jedną smycz. Nie zwracajcie uwagi na to, że mam burdel w pokoju. Czekajcie, już muszę wziąć. Dobra. To jest taka smycz. I to jest całe pudełko mojego psa. I nie, nie chodzę z nim na tej smyczy, ma taką od Konga, taką zawijaną jakby, taką, nie wiem jak to się mówi. I to jest całe pudełko mojego psa, teraz tylko je czymś przykryć. Nie czymś, tylko zakrę- zakrywką jakby. To jest chyba zakrywka. Zamykamy i to jest pudełko mojego psa. No, no to chyba kończymy odcinek. Trwa dopiero pięć minut, ale wszystko już powiedziałam. No, mogę wam jeszcze pokazać lampartka mojego. Proszę. Ale śpi. No, no to tak się prezentuje. Yy, cała paczucha taka jakby. No, no to papa.